Dzień dobry. Dzisiaj moim gościem jest pani doktor Danuta Nowicka. Dzień dobry, pani doktor.
Dzień dobry.
Będziemy dzisiaj rozmawiać o takich dwóch, ja mam wrażenie, głównych problemach naszych klientów, pacjentów. Najpierw to skóra wrażliwa. I zanim przejdziemy w ogóle do rozwinięcia tego tematu, ja bym chciała usłyszeć od pani taką definicję skóry wrażliwej, bo myślę, że bardzo często to zamieniamy.
No rzeczywiście problem skóry wrażliwej jest coraz bardziej popularny wśród naszych pacjentów. Pojawiają się coraz to większe grupy pacjentów ze skórą wrażliwą i pojawiają się grupy pacjentów, którzy do tej pory nie przychodzili do nas po pomoc w tym problemie, chociażby mężczyźni. Definicja skóry wrażliwej, wrażliwość skóry, nadreaktywność skóry to są wszystkie nadmierne reakcje skóry na bodźce, z którymi ona na co dzień się spotyka. Są to zarówno bodźce środowiskowe, a więc zmiany temperatur, jest to smog, zanieczyszczenia powietrza, jak również bodźce takie mechaniczne typowo, czyli ucisk, dotyk, kontakt z wodą, kontakt z detergentami. I druga grupa tych bodźców to są bodźce wewnętrzne, a więc chociażby emocje, które przeżywamy, stres, jakieś tam pobudzenie organizmu, no i oczywiście te wszystkie rzeczy, które wpływają na nas ogólnie ustrojowo, a więc choroby, leki, czy nawet dieta, która podrażnia receptory i powoduje właśnie tą nadwrażliwość skóry.
A jak zdiagnozować taką skórę wrażliwą w gabinecie?
No ta diagnoza wymaga przede wszystkim bardzo dużo czasu. W tym takim czasie, kiedy my jesteśmy zabiegani i chcemy jak najszybciej zrobić zabieg, to niestety nie jesteśmy w stanie dokładnie zdiagnozować, czy mamy do czynienia ze skórą wrażliwą, czy nie. Pierwsza rzecz to jest na pewno dokładny, bardzo dokładny wywiad. To, co czasem polecam paniom, to podzielić sobie tą rozmowę z klientką na dwie, trzy tury, na dwa, trzy spotkania, z tego względu, że czasem może wyjść przy kolejnym spotkaniu, przy spotkaniu klientki w innym dniu, w innym jej właśnie takim statusie emocjonalnym może wyjść problem, którego do tej pory żeśmy nie dostrzegały. Więc wypytajmy dokładnie pacjentkę, jak reaguje skóra na bodźce takie codzienne, czyli na demakijaż, na mycie skóry, na kontakt z wodą, na kontakt z wodą chlorowaną, na przykład w basenie czy w jacuzzi. Zapytajmy, jak się skóra zachowuje przy sytuacjach stresowych, przy wystąpieniach publicznych, przy jakichś tam momentach, gdzie trzeba, nie wiem, przelać dużą ilość pieniędzy z konta do konta. O to wszystko musimy dopytać. Dopytajmy oczywiście o choroby ogólnoustrojowe, dopytajmy również o leki i o to, jak ta skóra się zachowuje podczas brania tych tabletek, tak, czy włączenia, wyłączenia hormonoterapii. Dopytajmy oczywiście również o to, co pacjentka na co dzień z tą skórą robi. I to gwarantuje wszystkim, że czasem nas zdziwi. Kolejna rzecz diagnostyki to jest oczywiście dokładne badanie, takie badanie dermatologiczne, czyli dokładnie wykonany, prawidłowo wykonany demakijaż. Idealnie by było te 10-15 minut po demakijażu dać skórze odpocząć, żeby ona podjęła swoją własną naturalną funkcję. Wtedy ją dokładnie obejrzeć. Obejrzeć okiem nieuzbrojonym, obejrzeć pod lampą lupa. Jeśli trzeba, zrobić analizę analizerem komputerowym, których w tej chwili na rynku mamy bardzo dużo. Jeśli trzeba, zrobić chociażby fotografię pod powiększeniem. No i jeśli mamy już te wszystkie narzędzia nowoczesne, to zbadajmy przede wszystkim w skórze właściwej. Bardzo ważny jest TEWL, czyli przeznaskórkowa utrata wody. Ona w takiej charakterystycznej skórze wrażliwej powinna być zbyt wysoka. No i druga rzecz, złuszczanie. Im bardziej wrażliwa skóra, tym bardziej będzie wyrażone złuszczanie.
Czy każda skóra wrażliwa jest związana z problemem trądziku różowatego?
Nie każdy trądzik różowaty ma skórę wrażliwą i nie każda skóra wrażliwa należy do osoby z trądzikiem różowatym. Natomiast rzeczywiście duża grupa pacjentek ze skórą wrażliwą ma trądzik różowaty i odwrotnie. Wobec tego traktowanie a priori, że skóra wrażliwa musi mieć trądzik różowaty, nie jest do końca poprawne. Natomiast oczywiście musimy to tak jakby bardziej wziąć pod uwagę. Ta skóra dotknięta trądzikiem różowatym, proszę pamiętać też, co się do tej pory nie zmieniło, my nie znamy do końca przyczyn trądziku różowatego. My wiemy, mamy pewne hipotezy i tamte hipotezy co do rozwijania się trądziku różowatego są bardzo podobne, jeśli chodzi o przyczyny ze skórą wrażliwą. Natomiast to nie jest to same, tożsame. Pamiętajmy o tym, żeby właśnie zapytać taką osobę o ten kontakt z detergentami, o mycie skóry, o te emocje, bo to jest grupa pacjentek, która właśnie powie, że przy emocjach i dobrych, i złych zaczerwieni się ta skóra. Tu taki test, to zawsze pacjentki się uśmiechają, mała ilość alkoholu, a już jestem rumiana. Przy dużej oczywiście wszyscy się zaczerwienimy. Natomiast przy małej ilości alkoholu spożytego doustnie, ta skóra właśnie charakterystyczna dla cery naczyniowej będzie miała jeszcze większy rumień.
Czy taką skórę nadreaktywną możemy wywołać? Jeżeli ktoś nie miał problemu, to możemy spowodować, że pojawi się ten problem.
Oj, oczywiście i to szybciej niż nam się wydaje. My często diagnozujemy skórę wrażliwą jako wrażliwość przemijająca, czyli właśnie po jakimś błędzie pielęgnacyjnym. Tych błędów pielęgnacyjnych jest coraz więcej, bo też mamy coraz więcej kosmetyków, coraz więcej produktów na rynku. No i też niestety mamy coraz więcej przepisów domorosłych kosmetologów, którzy każą nam coś z tą skórą robić.
I pokłosiem tego jest właśnie wywołanie skóry wrażliwej. Najprostszy przykład, o którym zawsze mówię, a zawsze wszystkich dziwi, to są mężczyźni. Mężczyźni bardzo wiele błędów w pielęgnacji swojej skóry robią, chociażby to, że uwielbiają myć swoje skóry mydłem o zasadowym pH, bo wtedy mężczyzna czuje się taki umyty, suchy, szorstki, być może bardziej męski, ale to nie tędy droga. Czyli ten klasyczny przykład wrażliwości skóry po błędzie w pielęgnacji to są mężczyźni. Kolejna rzecz, oczywiście zbyt agresywne peelingi. Zarówno drobnoziarniste, enzymatyczne, peelingi kwasowe. Również, drodzy Państwo, zbyt intensywne stosowanie chociażby preparatów z witaminą C czy z retinolem. Tak? Powinniśmy te preparaty stosować jednak dostosowawszy do kondycji skóry. No i musimy tu powiedzieć, że uwrażliwienie skóry takie przemijające właściwie występuje po większości naszych zabiegów dermatologicznych czy kosmetologicznych.
To w takim razie co wybierać dla takich klientów, żeby nie doprowadzać do tej wrażliwości albo żeby łagodzić tą nadreaktywność skóry?
Powiedzmy sobie wyraźnie, że nawet tendencja do wrażliwości skóry nie jest przeciwwskazaniem do tego, żeby nie podjąć jakiegoś zabiegu w gabinecie. Zabiegu anti-aging, zabiegu opartego na retinolu czy na kwasach. Tego się nie bójmy. Natomiast bardzo dobrze zaplanujmy pielęgnację pozabiegową i bardzo dobrze wyjaśnijmy to wszystko naszemu klientowi czy pacjentowi. Czyli wybierając coś, co wiemy, że ma potencjał uwrażliwiający tę skórę, naprawdę zadbajmy o to, żeby odbudować płaszcz tłuszczowy. Czyli tu kłaniają się ceramidy, wyższe kwasy tłuszczowe, tu kłania się cholesterol, przecież stosowany nawet w maściach dla wrażliwej skóry dziecka, tak? Nie zapominajmy o tych czynnikach. Tutaj pamiętajmy również o czynnikach przeciwzapalnych. Tu cała masa kosmetyków dostępnych na rynku właśnie niwelujących tą wrażliwość skóry, czy opartych na witaminach z grupy B, czy opartych teraz na bardzo modnych neuroprzekaźnikach, które właśnie obkurczają naczynia krwionośne i znoszą ten rumień, będą nam pomocne. No i oczywiście pamiętajmy o ochronie przeciwsłonecznej.
A czy neurokosmetyki pomogą przy skórze wrażliwej, nadreaktywnej?
Przy skórze wrażliwej i nadreaktywnej nie można w 100% powiedzieć, że coś na pewno pomoże. Natomiast rzeczywiście neurokosmetyki są tą grupą, która ma potencjał w tym, żeby opanować tą nadreaktywność, nadwrażliwość skóry. Zwłaszcza jeśli mamy do czynienia z taką skórą, która reaguje na nasze właśnie wewnętrzne emocje, czy stosowane leczenie, czy przebiegające choroby ogólnoustrojowe.
Czyli podsumowując, jeżeli nawet mamy do czynienia ze skórą wrażliwą w gabinecie, nie musimy rezygnować z agresywnych zabiegów z klientami.
Nie. Proszę pamiętać, że osoby z cerą wrażliwą czy z tendencją do wrażliwości skóry też chcą nie mieć trądziku, nie mieć blizn potrądzikowych, też chcą zastopować objawy starzenia. Wykonajmy ten zabieg, dostosujmy siłę, moc, stężenie tego zabiegu do tego, że jest to pacjent ze skórą wrażliwą, a przede wszystkim zwróćmy uwagę na pielęgnację pozabiegową czy pomiędzyzabiegową.
Kolejnym problemem, który chciałam dzisiaj z Panią omówić, to przebarwienia. Ja dzisiaj mam wrażenie, że mało jest pań, które nie cierpią z powodu tego problemu, ale rzadko spotykamy mężczyzn. I może na początku wyjaśnijmy to, dlaczego ci mężczyźni znowu w zasadzie mają lepiej.
No, być może w temacie przebarwień mają lepiej, aczkolwiek ja bym się z żadnym facetem nie zamieniła. Natomiast tak, rzeczywiście przebarwienia, czyli produkcja melaniny jest ściśle związana z hormonami żeńskimi, czyli z estrogenami. I to jest przykład taki, że my widzimy przebarwienia ciążowe i pociążowe, przebarwienia przy okazji stosowanej hormonoterapii, czy zastępczej, czy antykoncepcji. Rzeczywiście jest to defekt skóry ściśle zależny od hormonów żeńskich, aczkolwiek tu muszę powiedzieć, że pojawia się znowu grupa pacjentów, czyli mężczyzn, którzy mają przebarwienia pozabiegowe. Czyli to niestety jest konsekwencja bardzo często wykonanych zabiegów inwazyjnych, bo chcemy zlikwidować blizny, bo chcemy zastopować proces starzenia. Nie do końca ten pacjent stosuje się do pielęgnacji pozabiegowej, nie do końca rozumie problem fotoprotekcji i pojawiają się przebarwienia, oczywiście w minimalnym zakresie, ale również u mężczyzn.
Rozumiem, że przebarwienia podobnie jak przy skórze wrażliwej też możemy właśnie my wywołać, ale w głównej mierze złą pielęgnacją domową. Pozabiegową.
Złą pielęgnacją domową, pozabiegową, z tego względu, że nie działamy gojąco na tą skórę. Stan zapalny jest pierwszym czynnikiem, który napędza proces melanogenezy. Czyli jeśli my wywołamy ten stan zapalny, bo chcemy na przykład wywołać produkcję kolagenu, chcemy zadziałać przeciwzmarszczkowo i ten pacjent nie będzie stosował w domu produktu, który hamuje ten stan zapalny, pozwoli temu stanowi zapalnemu się rozwijać, to właściwie jest prosta droga do przebarwienia.
A takie czynniki, gdybyśmy miały wymienić, które na pewno prowadzą do powstania przebarwień, to?
No to mamy ich kilka. Na pierwszym miejscu już wymieniony stan zapalny i o tym proszę zawsze pamiętać. Mówiłyśmy tutaj o skórze nadreaktywnej, więc będzie to ta sama grupa pacjentek. Kolejna rzecz to oczywiście promieniowanie UV. Przede wszystkim promieniowanie UVB, które ma taką długość fali, która najbardziej pobudza melanocyty do produkcji melaniny. Kolejna rzecz to wspomniane już hormony, przede wszystkim takie włączenie i wyłączenie hormonów, czyli wahania hormonalne. Kolejna rzecz to są niedobory witamin, przede wszystkim witamin z witaminy A. I kolejna rzecz to działanie metali. W tej chwili być może nie tak popularne, ale zwrócić trzeba uwagę na różne grupy zawodowe.
Okej, czy my możemy się przed tym jakoś chronić?
Oczywiście, że możemy. Pierwsza podstawowa rzecz to jest fotoprotekcja. Fotoprotekcja, która, drodzy Państwo, powinna obowiązywać przez cały rok. Tak naprawdę z problemem przebarwień musimy walczyć różnymi metodami, ale przez cały okrągły rok. Nie przed latem, żeby móc się wystawić na słońce, albo nie po lecie, żeby zlikwidować to, że żeśmy gdzieś tam w egzotyce były, tylko tak naprawdę cały rok. Mamy szereg substancji stosowanych w kosmetyce, które zapobiegają tworzeniu nowych przebarwień, ale również mamy dużą grupę, która likwiduje już istniejące przebarwienia. I tak naprawdę cały rok powinniśmy planować zabiegi i pielęgnację domową, która obejmuje substancje zarówno z jednej, jak i z drugiej grupy.
A jakie składniki aktywne poleca Pani do skóry z przebarwieniami? Które powinny się znaleźć, a które nie powinny?
No powinien się na pewno znaleźć retinol. Wiem, że już o retinolu tutaj cały świat dermatologów i kosmetologów huczy, ale naprawdę jest o czym. Uważam, że nie ma prowadzenia skóry z przebarwieniami, a już na pewno jeśli to jest skóra dojrzała, bez retinolu. I czy my wybierzemy zabiegi gabinetowe z retinolem, czyli z wyższym stężeniem, czy też damy coś do pielęgnacji domowej z niższym stężeniem, to już jest kwestia schematu zabiegowego, który wybierzemy. Ale na pewno retinol. Druga rzecz to są wszystkie pochodne hydrochinonu. On jest sam zabroniony do stosowania w kosmetyce, natomiast mamy arbutynę, natomiast mamy kwas kojowy, mamy kwas salicylowy. To są wszystko te rzeczy, które będą hamować powstawanie przebarwień. No i stara, znana, ale uważam, że niezastąpiona witamina C.
A co z kwasem traneksamowym?
Kwas traneksamowy to jest odkrycie wcale nie takie nowe. Została ta substancja odkryta przez medyków i tak często bywa z tymi substancjami, że zostały one wprowadzone do kosmetyki. On ładnie hamuje proces melanogenezy, ale przede wszystkim dba o całą jakość skóry, czyli również uszczelnia naczynia krwionośne, działa przeciwzapalnie, działa przeciwwolnorodnikowo. Czyli ten kwas traneksamowy możemy wykorzystać w terapii anti-aging, w terapii skóry dojrzałej przebarwieniami, w terapii skóry z samymi przebarwieniami, ale również z rozszerzonymi naczyniami krwionośnymi.
Czyli taki złoty środek dla tych, co mają skórę wrażliwą.
No na pewno jeden z wielu. Na pewno w tej całorocznej pielęgnacji jest miejsce na produkty z kwasem traneksamowym.
A czy wszystkie przebarwienia możemy usunąć, zlikwidować z poziomu gabinetu kosmetycznego?
Terapia przebarwień jest bardzo trudna, wielokierunkowa i na pewno są przebarwienia, trudno mi powiedzieć, czy większość, czy mniejszość, które wymagają jednak współdziałania, czyli współdziałania pielęgnacji domowej, zabiegów kosmetologicznych i działania dermatologicznego. Tego się nie bójmy. Przebarwienia to jest bardzo wymagający wróg i walka z nimi jest bardzo nierówną walką. Z tego względu, że my bardzo często jesteśmy wskazani na niepowodzenie, przede wszystkim na to, że one wrócą po prostu. I to też jest kwestia rozmowy z pacjentem. Czyli te przebarwienia takie mówimy skórne, głębokie, takie nie żółto-brązowe, a wręcz nawet w taki kolor szary, szaro-brunatny wpadający, wymagają najczęściej leczenia dermatologicznego, czyli chociażby działania laserowego.
Ale mogą być wspierane kuracją kosmetyczną.
Muszą być wspierane kuracją kosmetyczną i kuracją domową. Tylko te trzy elementy skutecznie zwalczą przebarwienia i zapobiegną ich nawrotowi.
Bardzo dziękuję pani doktor. Ja tylko Państwu przypomnę, że jeżeli oglądacie nas, słuchacie, to podzielcie się, zaproście znajomych, jak również subskrybujcie nasz kanał na YouTubie. Bardzo dziękuję.
Dziękuję.